Z tej strony kamerzysta Lorda Brajana. Jest specjalnie, bo jesteśmy poza domem Lorda Brajana.
No, operator jest chory, to ja podtrzymam kamerę.
Siema. Tak, operator niestety jest chory, dlatego dzisiaj Brian będzie trzymał kamerę.
Jestem dzbanem.
Przywitaj się.
Siema. Jestem dzbanem.
Ty też się przywitaj.
Siema, jestem Brian.
No dobra, więc jesteśmy ogólnie w tym miejscu, ale jedziemy dzisiaj, dlatego to jest specjalny odcinek. Jedziemy dzisiaj na takie jakby pole i tam zrobimy odcinek. Więc zrób pauzę, my tam mamy rowery. No więc nie rób zooma na... <laughs> Więc tam mamy rowery, pojedziemy sobie na pole, byle jakie pole, żeby było po prostu pusto i żeby nie było innych domów, innych ludzi. Tylko żeby były pola. No i dobra, zrób pauzę, a my już jedziemy. Siema, z tej strony kamerzysta Lorda Brajana ponownie. Jesteśmy jednak w lesie. Jesteśmy w lesie, bo niestety jak byliśmy już w połowie drogi na pole, to wszyscy zagłosowali, znaczy Brian zagłosował, żeby iść na pole, ale ja z dzbanem zagłosowaliśmy, żeby iść do lasu.
Najgorzej.
No to jesteśmy w lesie, a naprawdę się bardzo tutaj fajnie czuję.
No.
O, Brian zrobił fajny obkręt, taki jak ta <laughs> baletnica. Dobra, ogólnie to film będzie polegał na tym, że ja, bo niestety operator jest chory, więc dzisiaj moim operatorem będzie Brian.
No, mówiliśmy już.
Tak. Trochę mi się zapomniało, bo dość długo tu jechaliśmy. Ale dobra. Dzisiaj będzie film na temat oceniania tego lasu. Albo ogólnie polskiego lasu. Nazwę to Kamerzysta ocenia polski las. No dobra. Chyba najpierw pójdziemy sobie tam w głąb. Rowery przypięliśmy do drzewa. Więc dobra tam.
Nie wiem, czy widać, ale dobra.
Idziemy w głąb lasu i będę oceniał. Chodźcie, chodźcie.
Jak widzicie, jest piękne mrowisko.
Naprawdę zapraszam.
Znaczy nie wiem, co to jest. Jak myślisz, co to jest? Jakiś bobek.
Chodźcie, chodźcie.
Bobek. Dobra. O kurde.
Ojej, tu
O kurde, co się dzieje? Jezu.
jest tutaj jakiś dom jest.
Jak myślisz, kogo to jest dom?
<laughs> Nie wiem. Chodź. Dziwki się.
O Jezu.
Dobra.
Chłopak, ja odkryłem, że to jest jednak drzewo powalone.
Ej, właśnie. To jest drzewo.
No więc,
No dobra, to oceniaj.
Dobra. Pierwszym, tak jakby ocenianiem, albo pierwszym punktem będzie to drzewo. Zaraz przejdę się po tym. Mam nadzieję, że nie spadnę, bo jeśli spadnę, no to dam 0 na 10. A jak nie spadnę, dam większą ocenę. Ale to też trochę zależy ode mnie. Ciekawe, gdzie zajdę.
A to drzewo się nie połamie?
No właśnie, jak się połamie. Dobra, się trochę dygam już.
Ej, może zejdź.
Łamie się, widać chyba.
Łamie się?
No.
Dobra, schodzę.
Trzęsie się i to mocno.
Fest? Fest się trzęsie?
No nie wiem, czy na kamerze, no nie wiem, czy na kamerze tego widać. Ale chyba się, no, nie widać na kamerze się trzęsie, ale się trzęsie.
Dobra, chyba będę skakał. Chciałem chociaż dotknąć tego drzewa.
No to dotknij, jesteś blisko.
Ale ja się boję. Mi się nogi fest trzęsą. Nie wiem, po co tu w ogóle właziłem. Ale dobra.
Nie.
Będę skakał.
Tylko się nie połam.
O Jezu. Dobra. Brian i Van mówili, że to drzewo zaraz by się złamało. Więc ja myślę, że bym chociaż trochę dalej, gdybym nie mój strach. Ale dam 3 na 10.
3 na 10.
Idziemy dalej.
Dzban, pamiętaj, drzewo 3 na 10, drzewo.
Nie wiem, to tam jest jakiś nieudolny, więc nie wiem.
O Jezus, tutaj będzie nie. Będziemy się dzisiaj tak tutaj.
Ej, chłopaki, ja idę już. O, już no. Bardzo długo iść.
O Jezu. Okej.
Chodź.
Trudno się schodzi tutaj.
Dobra.
Ja chcę zostać.
Dobra. Brian.
Tam jest...
Dobra, no więc tak. Jesteśmy...
Jak myślisz, ktoś nam ukradnie te rowery?
Nie. Mamy podpięte. No chyba, że jakiś chłop miał nóż.
No jo, ale mogą przeciąć, ale dobra.
Co ty, dzban, robisz?
Stoję.
To chodź.
Idę.
Dobra.
Hech, ach, ten nieudolny dzban.
Coś się zaplątałem. Dobra.
I...
Uważaj, pokrzywa.
Okej.
Chyba. Podobno.
O Jezu.
Dobra. Słuchaj.
Jezu!
Pokrzywy. Ale dobra, mamy długie spodnie.
Nie.
Co dzban robi?
Ja idę. Chłopacy. Próbuję. Jezus Maria.
Kamera chyba nie może złapać ostrości, co?
No nie może, no tak daleko.
Ale dobra.
Zaraz pewnie złapię ostro. Dobra, już. Więc tak, drugim takim punktem będzie te drzewo. Nie wiem, kto to wyciął, ale aż tam to się prowadzi, więc chyba tam zaczęli. I aż tutaj. Chodźmy dalej, może to nas gdzieś zaprowadzi.
No nie wiem.
Żebyśmy się nie zgubili, kamerzysta.
Nie zgubimy się, pamiętam drogę na pamięć.
Znaczy drogę tam widać już, więc nie zgubimy się raczej.
Jakbyśmy nawet się zgubili, to byśmy musieli poszukać północ i już będziemy wiedzieli, gdzie jesteśmy.
Okej.
I gdzie iść. W sumie to wystarczy iść tylko tam, nigdzie dalej nie idziemy.
Okej.
A zresztą tam widać tę drogę.
Ile patyku.
Tu jest ta górka.
Już oceniam ten las 2 na 10.
Dlaczego? No, wyobrażasz sobie las bez patyków?
Tutaj nie da się chodzić.
Ej, to prowadzi już poza las, widzicie? Słońce chyba razi. Ja, dobra, chyba.
Tam jest już dom, jak widzicie, i samochody.
Ja ogólnie oceniam te patyki na sztywne na 10.
Dobra. Dobra, chodźcie.
Sztywno na 10.
Jednak i to się już wtedy kończy las, a my nie przyszliśmy już po to, żeby wychodzić z lasu, tylko żeby go oceniać.
No właśnie.
Ile pokrzyw, Boże, moje nogi.
Ale mamy jeszcze już dużo sposobu.
No właśnie.
Ale i tak to coś zadziała, ale dobra.
No, dobra, chyba pójdziemy dalej przez te drzewa. Jeśli damy radę. Jeśli ktoś z was złapie jakiegoś kleszcza, to bardzo przepraszam, ale to chyba będę ja, bo ja jako jedyny mam krótką rękę.
W ogóle kamerzysta.
No.
Właśnie chciałem mówić o kleszczach. Mamy coś w domu na kleszcze?
Chyba ja. Chyba coś mamy.
Ja mam przez to przejść.
No to daj mi kamerę.
No tutaj nie widać tak, że tu jest trudno przejść, ale moim zdaniem jest trudno.
Daj kamerę. Ach. Dobra. Skoro my już jesteśmy tutaj, a Brian przychodzi, to my sobie pójdziemy dalej. Dobra. Zobaczymy, co robi Brian i dzban.
Nie widziałem. Tego nie widzieliście.
Jezu!
Au.
Trzymaj. Dobra, idziemy dalej.
Au.
O!
Cwan, przyjdziemy, to przygotujesz lód.
No.
Ja nie wiem, czy ja mam.
Dobra.
A w domu mamy.
A, okej.
Chodźcie dalej.
Zapomniałeś, no ty nieudolny.
Ogólnie powietrze w tym ogólnie lesie oceniam na 7 na 10, bo naprawdę bardzo fajne powietrze, ale to nie jest to. To nie jest jeszcze to powietrze, gdzie tak pojechałem gdzieś z na przykład Brianem.
Mój prywatny las. <clears throat>
Jo, jo. Najpierw kup, potem mów, dobra?
No właściwie nam nawet nie jest potrzebny las prywatny. Jest.
Nie jest, dobra. Więc tak. Ogólnie tu są drzewa. Ten las jest chyba dosyć mały, bo tam też widzę domy. Ale dobra. Chodźmy dalej.
Ile tu drzew rozwalonych.
No. A w ogóle widzisz, jakby ktoś tutaj mieszkał, to parku.
To może się w końcu wrócimy.
Może tornado tu przyleciało. I tornado. Dobra, nieważne.
Tornado! Jaki ty chwilowy.
Nieważne.
Chodźmy tu.
Ja bym już poszedł, to tak. Lordzie.
Daj mi tylko, Brian, coś zobaczyć. Stój. Chcę tylko coś zobaczyć. Dobra, trzymaj. Dobra. Trzecim punktem będą te ogólnie, można powiedzieć, krzaki z patyków.
Ale parkury.
Co to jest?
To są drzewka.
Ale jakby tak to wszystko ładnie posprzątać i się zająć tym lasem tak porządnie, to myślę, że tu będzie naprawdę...
Kamerzysta, ale ty wiesz, że na tym będą liście rosnąć, nie?
No tak, tylko że wiesz. Albo nie wiem, bo ogólnie tam ktoś wyciął te drzewa, więc ja bym na pewno, jakbym miał uprawnienia do tego lasu, to bym na pewno się zajął tym lasem. Więc ogólnie chcę tutaj takie gromadki patyków.
Jezu.
No nie wiem, czy ktoś by chciał na tym spać. Po co robisz zbliżenie, skoro tak czy siak widać, ale dobra.
Mogę.
Dobra, chyba będziemy wracać.
Chcę się pobawić kamerą.
Chyba będziemy wracać, bo tam już widzę koniec. Dobra, będziemy wracać. Chodź zobaczyć, czy ktoś tam rowerem jest.
Chciałem się po prostu pobawić kamerą.
Jo, jo. Kamerą to ty się bawisz możesz w domu.
W sumie.
To się zabrania.
Ale mam okazję, to wiesz.
No dobra.
Mam czas, to wiesz.
O Jezu!
<laughs>
<laughs> Co to było?
Jezu, moje buty.
Ty, aż chcę to zobaczyć, jak ja się to wywalam, nie? Ale to wrócimy.
Kamerzysta, mogę cię o coś pytać?
No.
No więc, jak przyjedziemy do domu, za nagrodę za to, że poszłem w ten mało prestiżowy las, umyjesz mi buty.
No. No. Dobra.
No, mi też by się udało.
Ale to wiesz, umyję.
Dobra, ale jeśli ktoś z was nie zapłaci...
Jezu!
Brian, co ty?
Bym się wywalił, tak jak ty.
Ale nie trzęś tak tą kamerą.
No cóż, tak bywa.
No dobra, nie naprawdę, tutaj gdybyście byli, to naprawdę to są wielkie takie. Dobra, dzban. Ja wam wszystkim mogę umyć buty. Brianowi przygotować kąpiel, ale dostanę za to podwójną wypłatę.
Okej.
A mi kleszcze wyciągnąć.
Ty nie masz leszczy.
A jak będę miał?
No właśnie.
To ci wyciągnę.
A!
To są ten. Tak, to jest dobry pomysł.
Sorry, że przepraszam, że tak trząsę tą kamerą. No ale wiecie, nie da się ciągle utrzymywać prosto. Ale słońce razi. Jezu! Tu już się nie da chodzić.
Bo to jeszcze trochę drogi. Brian, zrób przerwę, my zaraz do was wracamy.
Okej.
No więc już tam skończyliśmy. Już mamy rowery, już prawie jesteśmy przy wyjściu. Co ty robisz?
No przybliżam rowery.
Nie przybliżaj!
Tam jest wyjście.
No dobra, więc to będzie na tyle. Zostawcie lajka pod tym filmem, subskrypcję. Zaraz zobaczymy, dzban, czy masz jakiegoś kleszcza. Ty też, Brian?
Ale chyba nie na filmie.
Nie na filmie. Zostawcie lajka, zostawcie suba, zostawcie dzwona, żeby dostawać powiadomienia o nowym filmie. I co mnie też bardzo motywuje, żeby robić kolejne filmy. No i co? Siema, ty też się pożegnaj.
Siema!
No siema.